Toyota GT86 with 850 horsepower, 1000 newton meters. It's crazy.
It's my life. Siemanko, z tej strony Driftingowy Nerd. Dziś jesteśmy w malowniczym Hartbergu w Austrii. Obok jest miejscowość Greinbach, gdzie znajduje się PS Racing Center, a tam pierwsza runda Drift Masters European Championship. To wszystko już się zaczęło. Jest tyle nowych aut, że to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. Nie ma co więcej gadać. Chodźcie to po prostu zobaczyć.
No jobs.
Paweł Korpulinski, pierwszy wyjazd, jeżeli chodzi o Drift Masters, ale nie pierwszy w ogóle w tym sezonie. Czy tęskniłeś za tym życiem w podróży?
Oczywiście, trochę tak. No jednak sezon zimowy jest czasami trudny do przetrwania, jest dużo pracy z przygotowaniem samochodów, ale tęskni się za tym.
Ile jechaliście z Warszawy tu do Austrii?
12 albo 13 godzin, znaczy cała podróż tyle trwała, same jazdy było trochę mniej.
Okej. No i jak odczucia na tym torze Drift Masters jest po raz pierwszy? Z tego co ja wiem, ty też jesteś po raz pierwszy na tym torze. Miałeś okazję, widziałem troszeczkę pojeździć na skuterze. Jak oceniasz ten tor?
Wiesz co, zapowiada się obiecująco. Wygląda tak na sucho, że tak powiem, mega fajnie, więc czekam z niecierpliwością na jutrzejsze treningi.
No to w takim razie ja też czekam na nie, skoro ty czekasz z niecierpliwością. No i co, życzę ci powodzenia w całych zawodach.
Nie, dziękuję.
Kuba Król, pierwszy chyba taki daleki wyjazd, jeżeli chodzi o drifting.
Tak, dokładnie. Pierwsza liga, pierwsza runda Drift Masters w tym roku w ogóle w życiu. Na torze w Austrii. Trasa bardzo wymagająca, z tego co udało mi się zobaczyć na symulatorze, bo na żywo jeszcze nie miałem okazji pojeździć. Co tu więcej powiedzieć? No, na pewno bardzo szybka, bardzo długa. Obawiam się, że może nie wystarczyć opon na dwa okrążenia.
Nie no, myślę, że chyba zdecydowanie wystarczy. Dzisiaj mieliśmy testy Wartera, no i tam zawodnicy byli w stanie przejechać oba kółka.
Tak? No to cieszę się bardzo, ponieważ moje auto jednak zużywa dużo opon.
Jak twoja podróż?
Wiesz co, z małymi przygodami, bo złapaliśmy, tak powiem, kapcia po drodze gdzieś w połowie Czech. Udało nam się to szybko załatwić, zmienić i tak to bez zastrzeżeń żadnych, tak?
No to w takim razie życzę ci powodzenia na cały event, na twój, można powiedzieć, debiut w Drift Masters. To jest spełnienie marzeń?
Dokładnie, spełnienie marzeń, realizacja marzeń. Mam nadzieję, że uda się przejść cały sezon bez żadnych awarii i żadnych sytuacji.
Dawid Karkosik, pierwsza podróż driftingowa w tym sezonie. Tęskniłeś przez całą zimę?
Zdecydowanie tęskniłem, tak. Zdecydowanie tęskniłem. No, pierwsze zawody, ekscytacja. Zaczynamy jutro.
Jak ty to zrobiłeś, że zabrałeś ze sobą dwa auta i to takie legendarne?
Jak to zrobiłem? <laughs> Przyczepiliśmy do aut lawety, zapakowaliśmy tam samochody i przyjechały.
Aha, czyli bardzo prosta recepta na to.
Dokładnie, wystarczy wnieść przyczepkę.
Słuchaj, ja nie wiem, czy ty wiesz, ale sprawiłeś, że polscy kibice driftingu przez ciebie mają jedno pytanie do zadawania mniej, bo zawsze było kiedy Karpacz i kiedy Dawid wyjedzie Zetką, no już Zetka wyjechała.
No tak, Zetka wyjechała, no mam nadzieję, że uda się pojeździć, bo jest mało treningu, więc no, a 15 jestem pewny, niestety Zetkę złożyliśmy wczoraj, na szybko, jak na szybko, no ale została złożona wczoraj, więc nie została przetestowana i nie wiem, czy uda się pojeździć, ale tak, zdecydowanie trzeba odświeżyć i 370 w tym roku zacznie jeździć, a Karpacz, no to do organizatorów, nie do mnie.
Ostatni raz Zetkę widzieliśmy w Rydze w 2016 roku. Co się z nią podziewało przez te 3 lata?
Co się podziewało? Dojrzewała, no, musiała być dorosła, bo chcieliśmy na alkoholu jeździć, a nie ma 18 lat, a już tak od 15 można.
Rozumiem. No dobrze, to w takim razie co? Trzymam kciuki za to, żeby ci dobrze poszło i żebyśmy zobaczyli Zetkę w walce najlepiej o pierwsze miejsce.
Super, dzięki bardzo.
Toyota GT86 With 850 horsepower, 1000 newtonometers. It's crazy!
It's my life. Adam Rubik Zalewski, spora podróż za wami. Czy przez cały czas oglądałeś się za siebie, przez tylną szybę, żeby obserwować swojego pięknego nowego Sonika?
W ogóle no jechaliśmy i śledził nas cały czas, mówimy, co to za auto żółte, nie? No ale... Nie no, patrzyłem, no nie mogę się jeszcze na niego patrzeć, napatrzeć, tak mi się podoba.
Żółte dlatego, że za, że tak powiem, swoich młodszych lat fascynowałeś się Piotrem Więckiem, który był znany z żółtego koloru?
Powiem szczerze, że tak żółty to przeglądaliśmy sobie kolory jakie i tak mówimy, a może coś takiego żarówiastego zrobić na ten sezon, coś, co by się tak wyróżniało. No i taki wpadł właśnie taki kanarkowy żółty, nie?
Samochód wygląda naprawdę bardzo ładnie. Miałeś okazję już się przejść po torze?
Przeszedłem się, nawet się przejechałem, 6 przejazdów zrobiłem, jak testowałem paliwko od...
No właśnie, bo na testach Wartera byłeś.
Tak, na testach Waltera i jeżeli chodzi o trasę, to bardzo mi się podoba, jest dosyć specyficzna, jedynie co mi się nie podoba na tej trasie to ostatnia przekładka. Jest taka szybka, można powiedzieć, i no wydaje mi się, że przy tak długiej trasie ona powinna gdzieś tam być ucięta i nie powinno być w ogóle tej części trasy, że powinniśmy wcześniej kończyć, no ale to moja jakaś tam opinia, nie? Ale tak, jeżeli chodzi o całą trasę, to ten pierwszy łuk jest w ogóle strasznie długi, tam się tak można napędzić fajnie i potem mocne shamowanie, trasa jest fajna, bardzo podoba mi się.
Słuchaj, w takim razie, no jakie oczekiwania od nowego auta i od nowego sezonu Drift Masters?
No, myślę, że tutaj trzeba będzie walczyć o pierwsze miejsce, o mistrzostwo, to wiadomo. Jako że w zeszłym sezonie drugie miejsce się udało, no to trzeba by było znowu odbić, nie? I spróbować gdzieś tam zawalczyć o te pierwsze miejsce. To takie oczekiwanie, no a wobec nowego autka, żeby mi służyło, nie? Żeby służyło i dobrze się sprawowało przez cały sezon.
No i tego z całego serca Ci życzę.
To dziękuję w takim razie.
Sędziowie wyszli naprzeciw oczekiwaniom zawodników i skrócili trasę o ostatnią sekcję, która zdaniem kierowców niepotrzebnie wydłużała trasę.
Dla Polaków kwalifikacje były ciężkie. Najlepszym polskim zawodnikiem na tym etapie był Adam Rubik-Zalewski, który zajął 10. miejsce. Na 12. pozycji zakwalifikował się Paweł Korpuliński. 18. w kwali był Grzegorz Hypki, 20. Krzysztof Romanowski, a 29. Dawid Karkosik.
No jakby nie patrzeć tak ogólnie na to, że to są moje pierwsze zawody, to myślę, że to nie jest zły wynik, chociaż i tak nie jestem tak w 100% zadowolony. No strasznie agresywne auto na przekładkach. W drugim przejeździe postawiło mnie bardzo w dużym kącie, myślałem w ogóle, że mnie obróci. Na szczęście jakoś tam powiedzmy to udało się wyciągnąć. Poprawiamy przód zaraz, żeby na jutro już nie był taki agresywny i myślę, że będzie lepiej tylko.
Nie no, to nie jest to absolutnie wymarzone miejsce w kwalifikacjach. Muszę przyznać, że start jest dość ciężki, bo sesja treningowa dzisiaj nie przebiegała zgodnie z naszym planem i zgodnie z naszymi oczekiwaniami, ale koniec końców musimy powiedzieć, że jesteśmy w miarę zadowoleni z wyniku. No, patrząc na to, jak przebiegła sesja treningowa, no to 12. miejsce w kwali jest całkiem okej, do przyjęcia.
Dlaczego nie przebiegała według waszego planu?
To po prostu nie szło nam tak, jak chcielibyśmy, żeby szło. Były jeszcze minimalne rzeczy do ustawienia w samochodzie, które musieliśmy robić podczas przejazdów treningowych, a tych przejazdów treningowych też z drugiej strony nie było zbyt wiele, no bo jednak grupa zawodników, znaczy zawodnicy podzieleni na dwie grupy, godzina 45 minut i półtorej godziny treningu bodajże, więc nie jest to jakiś strasznie długi czas, tym bardziej, że trasa jest, teraz już nie jest co kolizyjna, ale była, więc samochody jakby muszą zakończyć cały swój przejazd, żeby druga para czy drugi zawodnik mógł zostać wypuszczony ze startu, więc trochę czasu to zajmuje.
Ale tak jak mówię, ogólnie no, udało nam się uporać z problemami technicznymi, znaczy może nie tyle co z problemami, to z poprawami technicznymi, które musieliśmy i chcieliśmy wykonać. No i to 12. miejsce w kwalifikacjach jest ok, jest do przyjęcia. Mogło być lepiej, ale też mogło być gorzej, patrząc na treningi, które nie przebiegały zbyt dobrze.
Powiem Ci szczerze, po tych kwalifikacjach czuję się, jakbym w ogóle wygrał te kwalifikacje. Mega jestem zadowolony, że jestem 18 i że jestem w tej topowej 32, bo tak naprawdę dzisiaj miałem 5 przejazdów, z czego trzeci zakończył się rozbiciem samochodu o bandę. Sędziowie wtedy uznali, że jednak trzeba zmienić tą trasę i skrócili ją. I już inni kierowcy nie jeździli koło tej niefortunnej bandy. Także wyrwało nam się mocowanie z belki aluminiowej, które trzyma wahacz. No jest to taka usterka, że odkąd jeżdżę od 2012 roku, nigdy z tym zawieszeniem, nigdy mi się to nie przytrafiło. Nie mieliśmy po prostu zapasowej części, zostało to wszystko zespawane i niestety nie mieliśmy punktu odniesienia, gdzie byśmy mogli się pospawać, bo niektóre elementy też były przegięte. Zrobiliśmy to na przysłowiowe oko i okazało się, że półoś jest zbyt ciasno. No ale podjęliśmy ryzyko, że pojedziemy pierwszy przejazd kwalifikacyjny. Podczas pierwszego przejazdu kwalifikacyjnego półoś prawdopodobnie na pierwszym łuku się już ścięła. Gdzieś jeszcze chwytała i co drugi, trzeci obrót. Trochę się dymiło z tego koła, na końcu już było widać, że w ogóle nie dymi. Także no ciężko się prawda jechało, walczyłem, no 0 punktów. Także piąty przejazd ostatni. Zmieniliśmy nową półoś, trochę żeśmy przeregulowali zawieszenie jeszcze, żeby tej półosi dać trochę przestrzeni. Niestety nie mieliśmy w ogóle geometrii i też nie mogłem pozwolić na to, żeby jechałem delikatnie, jak z jajeczkiem, wiecie, to sprzęgiełko tak mięciutko, jak nigdy, jak nigdy. Jakbym jechał osobówką, a obok bym miał, wiecie, gorącą kawę i wiózł gdzieś, nie? Także tak delikatnie, oj, nie przesadzaj tutaj, tak, tego, no jestem mega szczęśliwy, 70 punktów udało się zrobić, także mega chylę czoła przed mechanikami, którzy w pocie czoła te auto odbudowali i naprawdę masę pracy to kosztowało nas i wszystkich dookoła, także ja jestem zadowolony.
No dokładnie, ja jestem bardzo zadowolony. W szczególności dlatego, że w sumie każdy nasz trening przed przyjazdem tutaj kończył się fiaskiem. No niestety nie były to rzeczy związane z jakimiś tam naszymi technicznymi rzeczami w aucie, tylko ze strony zewnętrznej, na przykład spalony alternator, który był po regeneracji, także teoretycznie nie powinien się zepsuć. No ale trudno, no, każdy trening potrwał mniej więcej 10 minut i trochę wkurzeni i zdemotywowani tutaj jechaliśmy, ale odnośnie tych informacji, które dostaliśmy, że jesteśmy w top 32, jestem bardzo zadowolony i zobaczymy, co będzie jutro.
Po sesjach treningowych przyszedł czas na zaciętą walkę o punkty w pierwszej rundzie Drift Masters European Championship.
Zwycięzcą rundy został fenomenalny tego dnia Dwayne McKeever. Drugi był James Dean, natomiast trzecie miejsce zajął szalony Adam Rubik-Zalewski. Grzegorz Hypki i Krzysztof Romanowski zakończyli swoją przygodę z austriacką rundą na etapie top 32. U Romana ukręciła się półoś na starcie biegu. Natomiast Dawid Karkosik odpadł w top 16 po agresywnym boju z Benediktasem Cirbą. Kolejna runda z serii DMEC już 15 i 16 czerwca we Francji. Ja dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco z wszystkimi wiadomościami ze świata driftingu.